Nie przesyła na żywo, może jest jakieś takie kilkunastosekundowe, nie wiem, opóźnienie. Także na chwilę, w ogóle na chwilę może przełączę na ten aparat celem pokazania, jakie to są ładne fragmenty takiej łąki kwietnej. Są takie różne koła, nie koła. Właśnie pokażę, oj, nie chcę ludzi za bardzo kadrować, ale właśnie są takie koła i nie tylko koła. No fajnie to wygląda, zwłaszcza jak ktoś lubi takie różne kwiaty polne i tak dalej, a ja osobiście zawsze zachwycam się makami, chabrami, rumiankami i tak dalej. My na pobliskiej plaży mamy właśnie takie ogromne obszary przepięknych łąk, pełnych teraz maków, trochę też chabrów, także taka ładna sceneria. Natomiast wracając do tematu, to byłam chwilę w TK Maxie, z czymś wyszłam, ale nie zapachowym, ale coś potrzebowałam innego. Byłam też trochę, i to w sumie nawet nie takie trochę, w Superpharm. Pewna rzecz tam jest mocno rozwinięta, jeżeli chodzi o pewną markę perfumową, która wcześniej była, wspominałam o tym, bardzo szczątkową, a jest to generalnie pewna marka ciekawa pod kątem takim aromatycznym, wiosenno-letnim, roślinnym, a i budżetowa. Więc teraz jest szeroki asortyment do tej marki w Superpharm, a oprócz tego, zaraz się w ogóle wybieram w inne miejsca, potem już wracam do Gdyni, mamy inne plany, bo jestem akurat w tym momencie w Gdańsku, w takim miejscu, które chciałam odwiedzić, bo się wybieram do Notino, ale w międzyczasie tutaj w pobliskim miejscu właśnie zahaczyłam, jak tutaj aktualna sytuacja w TK Maxie, czy są na przykład te zapachy RBL, które to udało mi się utrafić jeden w TK Maxie na tych obrzeżach, czyli w Matarni, a wcześniej trzy inne w TK Maxie w Berlinie na naszym wyjeździe. Zaraz tutaj jeszcze przełączę może na te piękne fragmenty kwiatowe. Aneta W. Po powiadomieniu słychać takie łąki kwietne, no, czyli jakiś początek urwało. Nie wiem, <laughs> a ile mi urwało początku. Aha, bo faktycznie, bo powiadomienie pewnie przychodzi też po jakimś czasie. Potem sprawdzę właśnie. Cześć Aneta. Ktoś napisał cześć, ale nie wiem jak, szczerze mówiąc, Kata, nie wiem jak to przeczytać, bo nie znam, nie potrafię wymawiać tej czcionki. O tak, może Adam napisał, Adam Krempeć, chyba tak? Cześć, cześć Adam. GSTA, witam, to ja człowiek zagadka. <laughs> Witam, witam. Także ja wracam może tak z obrazem i chciałam właśnie powiedzieć, tylko jeszcze moment w sumie, na chwilkę wyłączę kamerę, muszę zdjąć te słuchawki, bo jak w tym momencie nie słucham muzyki, to lepiej Lepiej mi będzie bez słuchawek. Ja się generalnie wybieram do Notino, ale stwierdziłam, że tutaj przy tych różnych fragmentach łąki kwietnej odezwę na bieżąco, bo potem mi umknie, to zapomnę, a i też przechodząc w stronę Notino podejrzewam, że będę mijać za dużo ludzi, będę musiała ciągle wyłączać, nie włączać i w ogóle. Na chwilę znowu wyłączę kamerę, muszę chyba się ulokować w trochę spokojniejszym miejscu, że nic nie widzę. Nic nie widzę, ale chciałam powiedzieć, że po pierwsze, zakupiłam coś w Yves Rocher, a dawno nic nie kupowałam, zwłaszcza stacjonarnie w Yves Rocher. Jest promocja na mgiełki, są za pół ceny. Generalnie praktycznie na wszystko promocja, jeżeli chodzi o perfumy, za pół ceny praktycznie wszystkie. Oraz nawet był zapach ten Evidence męski, ten z drewnem, z pieprzem i on też, chociaż jest wycofany, można go, no nie mówię, że w każdym Yves Rocher, ale można dopytać, czy jeszcze mają, no i też on wchodzi na te minus 50%. Boże, jak ja nic nie widzę, momencik. Nie wiem, jak to mam patrzeć, bo to jest takie słońce, tak jasno, że po prostu ja słabo tutaj mówię, totalnie ogarniam, bo mówię, ledwo co widzę. Także na chwilkę wyłączę obraz. Aneta napisała, to inna czcionka, to fonetycznie Katia. O, no to w takim razie witamy Katię. Albo nawet bardziej Katia. Adam, bardzo piękne kwiaty, bardzo lubię naturę i też mocno kwiaty. A jaki kwiat najbardziej lubisz? Tutaj znowu w takim razie przełączę na kwiaty. I z kwiatami w kadrze opowiem, co tam swoją drogą też roślinnego. Swoją drogą też takie trochę kwiaty miodowe, wrzos, rumianki, trochę dla miłośników dawnych kwiatów polnych miodowych Guerlain Flora Nymphéa. Kupiłam taką mgiełkę w Yves Rocher. A jest też mgiełka mango, mango kolendra, malina mięta, oliwka z czymś tam i jeszcze jest jakieś algi morskie, ale sprawdzałam te inne i jednak najbardziej te kwiaty polne, miodowe, rumianki, wrzosy i tak dalej. Także na ten się skusiłam, 35 zł. A, jeszcze był zapach argan i chyba płatki róż. I on był taki bardzo, bym powiedziała, luksusowy wydźwięk. Nad nim się zastanawiałam, ale on generalnie był taki dosyć mocno wiercający się w głowę, że nie wiem, czy nie byłby problematyczny, ale na razie chyba ta promocja na te mgiełki jest. Poza tym sprawdzałam na Allegro. Nie mówię, że wszystkie można w takich cenach utrafić, ale gdzieś tam na Allegro w miarę w takich cenach typu 35 zł, bo one są teraz właśnie za pół ceny, można. Można. No i co ja chciałam jeszcze powiedzieć? I właśnie w Yves Rocher w ogóle <laughs> tam z kolei to byłam naprawdę długo. Z panią rozmawiałam. Nie wiem ile, w sumie tam byłam chyba z godzinę i rozmawiałyśmy też między innymi o dawnych Yves Rocher. Do tego stopnia, że pokazywałam właśnie tej pani na telefonie właśnie jakie dawne Yves Rocher, na przykład nawet w ostatnich 3 latach udało mi się utrafić.
Bo ja powiem szczerze, jestem ogromną miłośniczką dawnych Yves Rocher. Tych z lat, nie wiem, sprzed 20, 30, nawet mam zapach z Yves Rocher z lat 70., 80. No i właśnie myślę, że z 20 unikatów Yves Rocher mam. Zresztą Yves Rocher to jest w ogóle osobny temat, w sensie na <laughs> osobny odcinek na żywo. Natomiast jeszcze z tymi kadrami, no właśnie mówię, minus 50% i na przykład ładny jest ten kwiat wiśni. Tylko on trochę niknie, ale sprawdzałam na skórze, bo też się nad nim zastanawiałam, bo 100-mililitrowy flakonik 79 zł wychodzi teraz na tej promocji. Także praktycznie wszystko minus 50% zapachowo w Yves Rocher. Zdecydowałam się na te kwiaty polne miodowe, wrzosy, rumianki i tak dalej za 35 zł, czy tam 34 z hakiem, a za 79 właśnie jest ten kwiat wiśni, czy tam czereśni, ładnie wypada. Takie trochę drzewka kwitnące owocowe. Sprawdzałam też różne rzeczy, między innymi ten zapach z lawendą, odświeżałam sobie, ale na skórze, ale dosyć mdło z czasem. Jest ładna konwalia, też za 79 zł. Jest niestety zmieniona werbena za 79 zł. Ja wolę tą moją dawną z Yves Rocher, także są te mgiełki, są te zapachy. Mówię, jest ten evidence męski, czyli drewno, pieprz. Czasami nawet się róża ukazuje, taka róża, pieprz, róża, drewno. Generalnie ciekawy zapach, taki również i na skórę damską, ciekawy, unisex. No i teraz na tej promocji 129 zł za 100 ml, ale sprawdzałam, czy 125. Ale sprawdzałam, że mniej więcej w tej cenie, ciut drożej można generalnie online trafić ten unikat. Już w sumie Yves Rocher. No tutaj ciut taniej, chyba 125 zamiast 129, bez kosztów wysyłki, czyli trochę się nad nim zastanawiam. Trochę się nad nim zastanawiałam. Jeżeli chodzi o Superpharm, to będzie relacja. Mogę powiedzieć tyle, że jest bardzo szeroki dostęp zapachów Roger Gaye. Między innymi herbata, między innymi, no bardzo dużo różnych. Posprawdzałam, odświeżyłam sobie te, które znałam, gdzieś tam mam, miałam i tak dalej i będzie może relacja. Dużo zapachów arabskich, sprawdzałam, odświeżałam sobie ponownie, kiedyś opowiadałam o nich, trochę sobie wracałam do zapachów Furla, trochę zrobiłam na przebitki z Cacharelami, z Calvin Kleinem, więc relacja z Superpharm będzie, relacja z Yves Rocher też. No i zahaczyłam o TK Maxx, TK Maxx bardzo słabo, trochę mgiełek, prawie nic zapachowo, tak pozamgiełkowo, prawie nic, natomiast utrafiłam coś innego. Prałat napisał cześć, cześć, witam. Adam, różne fiołki, też lilią są bardzo piękne. Ja bardzo dużo różnych kwiatów lubię, chociaż są takie bardziej <laughs> mocniej lubiane i te mniej. Jest nawet w moim kanale seria Flower Power i jest też nawet, są dwie serie poświęcone dwóm nutom perfumowym kwiatowym. Mianowicie perfumowe imię róży oraz seria Irysowe oblicza. Także nie mówię, że każdą różę lubię i każdego irysa, ale im też mocno wyodrębniłam tę serię playlisty. No nic, na chwilę przejdę na inny fragment tej łąki, przejdę trawą, przejdę trawą tu, gdzie można nacieszyć oko innymi O, samoloty latają jeszcze. Ja to jestem też obsesjonatem chmur, samolotów, kolekcjonerem lotów, to już kolekcjonerem chmur. Czego ja nie jestem kolekcjonerem? No. Ja bardziej kolekcjonuję rzeczy niematerialne, chociaż tych rzeczy materialnych skolekcjonowanych, chociażby perfum też jest dużo, ale widzę, że bardziej mnie cieszy kolekcjonowanie chmur, momentów, fal, bałwanów morskich, roślin, drzew, widoków, zachodów słońca, wschodów i tak dalej. Fiołki bardzo lubię, mam różne zapachy. Nawet zrobiłam sobie taką całą miniserię fiołkową, bo są fiołki w zieleniach, fiołki z piwoniami, fiołki mineralne, są niesamowicie komplementowane. Lilie bardzo cenię. Nie każda lilia w perfumach mi pasuje. W ogóle lilia to ma taką pojnę, potrafi mieć zapach. Moi dziadkowie mają w ogrodzie lilie i pamiętam kiedyś, jak byliśmy, to już praktycznie nie wiem ile już metrów od domu, od ogrodu, już tak mocno te lilie projektowały. Prałat to prawda, Adam, lilie są najpiękniejsze. No dobrze. W każdym razie tak to wygląda, jeżeli chodzi o te kwestie i ja już będę kończyć. Odezwę się może po Notino, albo już po prostu innym razem zdam relację, co tam się udało posprawdzać z Notino. Co tam jeszcze, jeżeli chodzi o te miejsca? No mówię, będzie relacja z Yves Rocher, Superpharm i tak dalej, także zapraszam. No i informuję, że jak ktoś ma dostęp do Superpharm, jest szeroki dostęp do zapachów Roger & Gaye, ale one generalnie bywają w ogóle online bardzo budżetowo. O wielu zapachach tej marki opowiadałam. Pierwszy raz o marce Roger & Gaye opowiadałam z 8-9 lat temu. Oprócz tego, właśnie jeżeli chodzi o Yves Rocher, no to warto wziąć pod uwagę tą promocję. U mnie chyba na razie skończy się tą mgiełką, ale się porządnie zastanawiam nad tym kwiatem czereśni, wiśni oraz nad tym właśnie drewno, pieprz, róża. Ale powiem szczerze, nie wiem, czy mi się to nanosić, bo już i tak wyszłam z TK Maxa z dwoma produktami, co prawda nie kosmetycznymi, nie perfumowymi. No nic. Wracam na chwilę z obrazem. Żegnam się. Udanej soboty, udanego weekendu i do usłyszenia. Może się jeszcze odezwę z kwestią Notino. Ja zahaczam na moment o Notino, może też o to miejsce w Madison z zapachami arabskimi, które to miejsce ma ogrom rzeczy. Kiedyś relacjonowałam całościowo kilkadziesiąt zapachów. Teraz po dłuższej przerwie zobaczę najwyżej tylko co tam nowego. Może zahaczę o Douglasa, bo to jest Douglas, który jest dobrze zaopatrzony, przynajmniej bywał. Miał mocną część Jo Malone. Zobaczę, czy jakieś nowe zapachy bądź limitowane. Także odezwę się za jakiś czas. Na chwilkę wyłączę kamerę. No ale generalnie odczekam te 15 sekund, jeżeli faktycznie jest jakiegoś takiego, że tak powiem, opóźnienia w tym nadawaniu na żywo. No i życzę miłego dnia, miłego weekendu i do usłyszenia. My już jutro, pojutrze pewnie wycieczkowo, także może coś będzie po prostu w terenie. No zobaczę.